Co?
trzy D. Duża, drewniana, denerwująca.
No właśnie, trzy D. Duża, drewniana, denerwująca. No cześć. Dobra, dzisiaj zaczynamy zabawę z tą tapetą trzy D. Zobaczymy, co to wyjdzie, bo powiem szczerze, takiej też dawno nie robiłem, więc będziemy mogli się trochę pobawić. Dobra, no to ja ustawiam tą kamerę i lecimy. Znaczy co, będziemy lecieć od tego, jest pięć pasków. Normalnie można było zacząć od środka i wtedy na lewo i prawo. No ale już polecimy od początku. Także obadamy.
I'm lost in my dream.
Ładnie, nie? Fajnie wygląda, super. Normalnie trzy D elegancko. Elegancko. Zajebiście. I powiem wam, że jest ten, że jest, yy, no porażka jest. Bo teraz nie jesteśmy w stanie za żaden skarby spasować wzoru, który idzie dalej. Z tego to względu, że no w sumie wina moja, muszę przyznać, bo żeśmy tapety nie rozłożyli. Tapety nie rozłożyliśmy i się okazuje, że to jest pasek, który powinien pójść na sam koniec. I chyba jeszcze powinien być odwrócony, chociaż zmyliło na, zmylił nas ten wzór. Znaczy mnie zmylił ten wzór, którego i tak nie ma. Także to tyle, jeżeli chodzi o trzy D, bo tak efekt jest super, nie? Widzicie, błędy się zdarzają, nie? I to tak, kurwa, ewidentnie. Sorry za brzydkie słowa, no ale...
Jedziemy po farbę.
Ale wkurza mnie to już totalnie, nie?
Ten Wojtek, ten trzeci pasek to
No także jest niestety porażka. Bądźmy uczciwi, no. Rozłożył nas kawałek papieru. W sumie pierwsza porażka na tapecie moja. Kurwa mać.
Bywa.
No dobra, no to będziemy inną technikę proponować właścicielom za zadośćuczynienie.
No ale dobra, no widzicie, no. Wzór fajny, ale wiecie co wam powiem szczerze? Na kamerze wygląda super. W rzeczywistości aż tak nie. Ten wzór wychodzi tak jakby na nas, ale w rzeczywistości tak nie jest. No dobra, to my jedziemy do sklepu szukać czegoś innego.
Może znajdziemy tapetę.
Może znajdziemy inną tapetę. Nie jest powiedziane. No to...
Ciągnij!
Panie.
piętnaście minut na ścianie.
I to nie tylko to, widzicie, trzeba poszlifować, kurwa, poszli-, poszpachlować. Także proponuję na drugi raz naprawdę uczyć się po prostu na błędach cudzych. W tym wypadku moim. A tak ładnie powycinane wszystko.
A taki był piękny, amerykański.
Ale się poprawimy. No witam w nowym dniu. Na spokojnie analizując wczorajszy dzień. W sumie w tym momencie moja wina, wina wykonawcy. Czyli najzwyczajniej w świecie zgubiła mnie rutyna. Człowiek zrobił trzydzieści czterdzieści tapet, super, a tu patrzcie, pam. Także za każdym razem trzeba ten wzór sprawdzić. Ja myślałem, że jak już dwa mam dopasowane, to z automatu, czy od lewej, czy od prawej, ten wzór mi się powtórzy. No, tu było troszeczkę inaczej. Ale trudno. I teraz tak, zamówić nową tapetę potrzebujemy jakieś dwa tygodnie, zanim ona tu przyjdzie i no, zbliżają się święta, dlatego znaleźliśmy technikę alternatywną, pasującą, bo pracujemy, ogólnie staramy się pracować w tym pokoju w kontraście biało-czarnym. No, więc zrobimy takie coś podobnego, jak już prezentowałem, czyli ta ściana z odrobiną złota, to będzie natomiast ściana z odrobiną srebra. Inwestorzy są też zadowoleni, także no widzicie, rutyna nie zawsze pomaga, trzeba być czujnym zawsze i tyle. Także pamiętajcie, pięć razy sprawdźcie, dopiero klejcie. A póki co ratujemy sytuację. Także nie będę wam tłumaczył techniki, bo już ten filmik jest, pokażę wam tak szybko w timelapsach.
I'm lost in my dreams. Why, why can't I free myself? Somehow you're still right there next to me, next to me. When I don't want you to be, want you to be. You're in my dreams, get out of my mind. You're in my dreams, get out of my
No, to naniesione tak wygląda. No także jutro pokażę Wam już efekt całkowity tego naszego remontu wspólnego z mieszkańcami. To do jutra. Widzimy się zaraz. No to po długich bojach w końcu się udało. Słuchajcie, duży salon odnowiony. I tak po kolei. Zobaczcie, pokażę Wam teraz, co tu się wydarzyło. Także to całe zdzieranie tapety, szpachlowanie, malowanie, pierwsza nieudana próba z tapetą i technika. Dużo stresu przy tym było, praca po godzinach. Wszystko zapominamy, zamiatamy pod dywan, ponieważ się opłaciło. I teraz tak, z rzeczy takich, zobaczcie, to nam wyszła ta technika, czyli ta czarna ściana, pokażę Wam teraz ją w komplecie. Tam jest ładne lustro, nowe lampki przyszły i przede wszystkim gładki sufit. Jedyne, co się nie zmieniło, to oczywiście dobry kanał, który jest cały czas <laughs> oglądany. Także zachęcam, polecam. To teraz wróćmy tak się na szybko do momentu, w którym remont się rozpoczynał, żebyście sobie troszeczkę przypomnieli, jak to wszystko wyglądało, więc no, a więc było tak. Także zobaczcie, co się zmieniło. Zmieniło się dużo, pamiętacie? To były takie tapety. To były te sufity w tapecie. Teraz są ładne, gładkie. No, także dobra, wracamy do wyremontowanej części. No, to jesteśmy z powrotem. Teraz sufit wygląda tak.
Jeżeli chodzi o koszt takiego remontu, no potrzebowaliśmy dwa worki szpachlu, półtora wiadra farby, tapeta nieudana i materiał na technikę. I przede wszystkim mnóstwo naszych godzin. Lampy oczywiście, jakie dekoracje, no to to już są rzeczy indywidualne. Więc y, koszty można obniżyć, tylko pamiętajcie, kosztuje to oczywiście dużo czasu i siły. I przede wszystkim cierpliwości. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę na więcej remontów, także zapraszam oczywiście na ten dobry kanał. Ale również polecam. Polecam również ten kanał M B U T jeden. Bardzo dobry fachowiec, dużo się dzieje, bardzo dużo cennych informacji, przede wszystkim bardzo dobrze wykonana praca. Nie wiem dlaczego mało subskrypcji, także zachęcam, subskrybujmy, oglądajmy, bo naprawdę jest to warte uwagi. I oczywiście drugi kanał na robocie, standardowo. No jak to normalnie w naszej polskiej tradycji bywa, po skończonym remoncie, aby te nasze farby i tynki się trzymały, trzeba to lekką kolacją z małym drinkiem uczcić. Także życzę Wam wszystkim e, oczywiście również udanego wieczoru. Dzięki za oglądanie, miłego dnia, hej, pa, pozdrawiam.